I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
A zaczniemy od tego, że do wszystkich osób, które przez całą konferencję pisały, kiedy będzie Lexy, Lexy już z nami jest i Lexy od razu cytat z twoich własnych słów. Wydaje mi się, że Paulina jest dwulicowa, bo na żywo się uśmiecha, a potem słyszę, jak mówi uszczypliwe rzeczy na mój temat. Co dokładnie słyszałaś, że mówi na twój temat, bo w ogóle tego nie rozwinęłaś? To są twoje słowa z zapowiedzi walki.
W sensie, no, ona przepraszała dwa razy, a potem w międzyczasie od wspólnych znajomych słyszałam, że mówi właśnie,
Co?
no, że jestem, wiesz co, totalnie wyleciało mi z głowy, bo to było dawno.
Miękką fajką, czy to nie to?
To ona mówiła on camera, ale coś ona gadała, 100% coś ona gadała, a w międzyczasie przepraszała, ale to było już jakiś czas temu i zapomniałam, co to było.
Czy wiesz, o co chodzi, Paulina?
Nie, ale naprawdę ciekawi mnie co. Co to mogło być?
Ale, dobra, zaraz do tego wrócimy, ja sobie spróbuję przypomnieć, ale ty też w trailerze powiedziałaś, że ja mam swoje za uszami. Ja nie jestem święta, więc pewnie coś może.
Dokładnie. To było drugie pytanie, Paulina. Ty powiedziałaś, że ona ma dużo swojego za uszami. Też nie wymieniłaś konkretnie co. Strzelacie do siebie, ale nie macie w ogóle naboi. W tym wszystkim są ślepaki.
Tak, no.
O co ci chodziło?
Ślepaki.
Oj, o co mi chodziło? No. W sumie sama nie wiem.
Rewelacyjny konflikt dziewczyny.
Wow, o kurde, ja sobie spróbuję przypomnieć, bo coś było na pewno, tylko mówię, no to było już jakiś
Lexy.
Nie no, grubo jest, przecież ja widzę, że jest grubo, no.
rok temu.
Natomiast Lexy, jak myślisz, o co chodzi Paulinie, że ty masz dużo za uszami? Masz jakiś pomysł, dlaczego ona tak mówi?
Mnie zastanawia, od kogo ty to słyszałaś. W sensie ja sobie jestem w stanie wyobrazić, ale no. No, ja nie jestem święta, nie na pewno mam coś za uszami, ale nie wiem, o czym ty konkretnie myślałaś.
Ja potwierdzam i nawet widzę, Lexy ma za uszami dwa warkoczyki.
<laughs> Tak, no.
Padum.
Może bardziej nie, że masz jakoś dużo za uszami, ale słyszałam takie rzeczy, że jesteś bardziej taką osobą, która nie dba o swoje znajomości i gdzieś tam ludzie od ciebie odchodzą i może od tych osób coś usłyszałam.
Nie, od tych osób. Nie, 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 no wiadomo, z niektórymi osobami kontakt się kończy, ale z tymi naj jakby wierniejszymi swoimi przyjaciółmi ja do dzisiaj mam kontakt i się z nimi trzymam.
Osób, liczba mnoga.
A te osoby, które w międzyczasie odeszły, to no nie wiem, ty pewnie też.
A to nie było tak, że na przykład przestałaś się do nich odzywać albo im nie odpisywałaś, nie odbierałaś telefonów, a one szukały tego kontaktu cały czas z tobą?
On? O kim ty mówisz? Mam wrażenie, że mówisz.
Parę osób.
Mam wrażenie, że mówisz.
Ja wiem, kogo masz na myśli, ale nie. Mam jeszcze parę takich informatorów.
Padło on, więc chodzi o konkretną osobę.
Mi do głowy tylko przychodzi Julia Kostera, bo wiem, że ostatnio z nią tam się pokłóciłam. Ale tak poza tym to z wszystkimi swoimi, czy to są osoby z Teamu X, z Kubą mam dalej kontakt, z Radkiem, z Fagatą cały czas się trzymam, a to, że w tym świecie influencerskim jest tyle dwulicowych osób i ja nie lubię się, no nie widzę sensu się dalej z niektórymi trzymać, to mam prawo kontakt, żeby ten kontakt się po jakimś czasie tam rozluźnił. No ja też dużo czasu spędzam ze swoją rodziną i często nie czuję potrzeby właśnie zadawania się z innymi influencerkami czy influencerami.